W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z kogoś, kto cały czas prokrastynuje, cały czas odkłada wszystko na później, do kogoś, kto faktycznie siada i robi to, co ma robić, nie zostawia niczego na później i zamiast mówić, że później, zamiast mówić, że zaraz, mówi, że teraz, w tym momencie. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci, jak możesz przestać prokrastynować raz na zawsze. No więc już bez zbędnego gadania, zaczynajmy. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, żeby faktycznie przestać prokrastynować raz na zawsze, jest oczywiście zmiana osobowości. No więc zmiana osobowości jest ważna z tego powodu, że to, jak siebie widzimy w naszych głowach, determinuje nasze zachowanie. Czyli jeśli w swojej głowie jesteś na przykład kimś, kto jest gruby, ogląda Netflixa i nie wiem, je śmieciowe jedzenie, to zgadnij co, tak się będziesz zachowywać, bo tą osobą jesteś w swojej głowie. A wyobraź sobie, gdybyś wyobrażał siebie na przykład jako milioner, który jest cały dzień skupiony, który jego ciało jest jakieś super umięśnione i po prostu wyobrażasz sobie życie, jakbyś był tą osobą. Jak byś teraz się zachowywał? Oczywiście, że jak on. No więc teraz jak możesz zmienić swoją osobowość? No są do tego trzy główne kroki. Pierwszym z nich są wizualizacje, drugie są przypomnienia i trzecie są działania. No więc przejdźmy najpierw do wizualizacji. No więc w wizualizacjach chodzi o to, żebyś po prostu grał w swojej głowie taki mentalny film tego, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Czyli na przykład powiedzmy, że masz cel zarabiać 10 tysięcy złotych na miesiąc. No więc to jest twój cel i teraz wyobraź sobie, jak będzie wyglądało twoje życie. Będziesz dostawał powiadomienia ze Stripe'a czy z PayPala, będziesz miał wszystkie jakieś laptopy, komputery, telefony, wszystko, czego będziesz chciał. Każdego dnia usiądź, zamknij swoje oczy i po prostu wyobraź sobie to, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Możesz też puścić sobie jakąś piosenkę i ona ci będzie o tym przypominać. Ale jeśli masz problem z prokrastynacją, to zacznij wyobrażać sobie siebie jako ktoś, kto faktycznie siada i robi to, co ma robić. Jak ktoś, kto faktycznie mówi, że teraz, nie później. Drugie mamy przypomnienia. No i przypomnienia to po prostu takie afirmacje, które sobie mówimy, czyli na przykład możesz powiedzieć sobie: nie prokrastynuję, nie odkładam niczego na później, jestem osobą, która robi wszystko teraz, nie później i tak dalej. Po prostu mówisz sobie takie rzeczy i co to robi, to tak wczytuje tą osobowość tak na nowo, nie? I trzecie mamy działania, no więc jeśli w swojej głowie jesteś osobą, która nie prokrastynuje, mówi, że teraz, nie później, no to musisz robić to samo, musisz mówić, że teraz, nie później i zachowujesz się jak ona. Drugą rzeczą jest to, żebyś sprawił, żeby twoja praca była zabawniejsza. Więc pamiętam, było to kilka miesięcy temu i kiedyś kompletnie chciałem przestać nagrywać, już chciałem kompletnie zamknąć ten kanał i w sumie tak właściwie nic nie robić ze swoim życiem. Było to tylko i wyłącznie z tego powodu, że czułem, że to nie jest prawidłowe dla mnie, że jakoś tak nie chcę nagrywać tych filmów. Pamiętam, że w tamtym właśnie okresie czytałem książkę Feel Good Productivity Aliego Abdala i czytałem tą książkę i w pewnym momencie w tej książce pojawiło się pewne pytanie, które postanowiłem sobie zadać i kompletnie zmieniło one moje życie. A to pytanie brzmiało, jak wyglądałoby to zadanie, jeśli byłoby ono zabawne? I naprawdę to pytanie zmieniło moje życie, bo pomyślałem sobie, okej, jak mogę sprawić, żeby nagrywanie było przyjemniejsze? No i pomyślałem sobie, no dobra, Na pewno musiałbym zmienić temat, o którym mówię. Więc o jakim temacie chciałbym mówić? No o produktywności i tak dalej, i tak dalej. I o tych tematach zacząłem mówić. I nagle mam więcej zabawy z nagrywania niż kiedykolwiek indziej. Może puść sobie muzykę, może zrób sobie kawę. Co byś zrobił? Trzecią rzeczą jest to, żebyś sprawił, żeby to była gra ze samym sobą. No więc o co chodzi, to pamiętasz pewnie w grach, na przykład w takim, nie wiem, Nostale, w Warframe'ie, to próbowałeś po prostu stać się jak najlepszy, nie? I tak właściwie głównie w grach chodziło o to, żeby stawać się lepszym niż wczoraj. No i teraz ten sam mindset możemy zastosować tutaj, żebyśmy byli lepsi niż wczoraj. Więc jak możemy zacząć tak właściwie grać w grę ze samym sobą, rywalizować ze samym sobą? No, możemy zacząć po prostu traktować to jak grę, traktować to jak rywalizację. Czyli na przykład powiedzmy, czytasz książki każdego dnia, powiedzmy, że to robisz. I teraz czytasz na przykład powiedzmy raz po 5 stron, raz po 10, raz w ogóle i tak nie jesteś za bardzo systematyczny w tym. No więc dobra, masz z tym problem i teraz co możesz zrobić, to możesz zacząć śledzić, ile stron czytasz każdego dnia. Czyli na przykład powiedzmy, dzisiaj przeczytałeś 10 stron, wczoraj przeczytałeś 5 i następnego dnia musisz przynajmniej przeczytać 11, żeby być lepszym od swojej poprzedniej wersji siebie. Więc zacznij taką rywalizację ze samym sobą, bo co ci to da, to będziesz miał taką odpowiedzialność, żeby faktycznie czytać te książki każdego dnia. Bo jeśli nie masz z kim rywalizować, to tak właściwie nie masz za bardzo motywacji, żeby czytać. Wiadomo, może po prostu chcesz czytać, ale zazwyczaj jest tak, że nie masz po co czytać na przykład, albo nie masz po co czegoś robić. I to z tego powodu, że właśnie nie ma z kim rywalizować. A jeśli będziesz rywalizował ze swoim młodszym sobą, no to nagle masz kogoś, z kim możesz rywalizować. I czwartą rzeczą, która pomoże ci przestać prokrastynować raz na zawsze, jest pierwsze prawo Newtona. No i wiem, że tutaj to brzmi trochę dziwnie, że co tu ma fizyka do tego, ale o co chodzi, to nie wiem, jaka jest dokładna definicja tego prawa, ale z tego, co rozumiem, to po prostu to, że jeśli jakiś obiekt się rusza, łatwiej jest się dalej poruszać niż stać w miejscu. Ale odwrotność tego też jest prawdziwa, czyli jeśli obiekt stoi w miejscu, jest łatwiej stać w miejscu niż się ruszać. Więc jeśli już nabierzesz tego tempa i faktycznie zaczniesz robić te wszystkie zadania, to lepiej jest cały czas lecieć dalej i nie zatrzymywać się, niż po prostu stanąć w miejscu, nie? Jest o wiele łatwiej wtedy robić te zadania, gdy już masz ten pęd, masz te tempo. Łatwiej jest coś kontynuować niż zaczynać. Więc jak możesz używać prawa Newtona do swojej produktywności? No po prostu zacząć coś takiego jak nakładanie nawyków. Ale o co chodzi, to na przykład po jakimś nawyku zrobisz od razu jakiś inny nawyk, czyli na przykład powiedzmy po siłowni zrobisz od razu jakieś rozciąganie, albo po siłowni wypijesz białko. To jest bez różnicy, co tam dasz. Ale chodzi o to, żebyś faktycznie miał coś, żeby od razu coś później robić, żeby faktycznie utrzymać te tempo. I w ten sposób jesteś w stanie przestać prokrastynować raz na zawsze. Jeśli ten film Ci pomógł, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. A tak swoją drogą, jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to napisz do mnie na Instagramie i pomogę Ci z nim kompletnie za darmo. Link do mojego Instagrama znajdziesz w opisie tego filmu. Najlepszym momentem na zmianie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.